Witam wszystkich. Jesteśmy w Marsa Alam, Hotel Hilton. Chciałbym go teraz pokazać od środka, czyli serce, jak wygląda całość, co tam można zobaczyć i gdzie się udać po przylocie. Jesteśmy na głównej sali. Tutaj po prawej stronie mamy recepcję. Tutaj właśnie się załatwia pierwsze formalności, jak się przylatuje. Tu jest fajna makieta całego hotelu. Można sobie zobaczyć całość, jak wygląda. Jest to bardzo fajnie zrobione. No jak chodzę po całym hotelu, to widać, że to jest dość, dość dopracowane. I tu jest bramka, którą się wychodzi do morza, czyli w stronę rafy. Idziemy sobie dalej. Tutaj po przylocie, zanim się wszystkie formalności załatwi, no to wiadomo, że trzeba troszkę poczekać. Jest bardzo fajna klimatyzacja, bardzo przyjemnie. Nie powiem, z jakim biurem byliśmy. Ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni z całości. Polecam oczywiście, żeby tu sobie przyjechać. Hotel jest naprawdę super zrobiony. Pokoje są rewelacyjne. Obsługa jak obsługa. Dużo jest fajnych ludzi, przyjemnych. Także nie jest źle. Tutaj są ubikacje. Fajny hol, bardzo ładnie też na tym holu. Ubikacje na wysokim poziomie, tak samo byliśmy, skorzystaliśmy, jest naprawdę czysto, schludnie. Tu są tablice. Można sobie sprawdzić na przykład, jak się godziny odlotów, przylotów, kiedy się wyjeżdża w danym dniu, tu wszystko pisze. Wszystkie biura tu mają wszystkie informacje dla Państwa, jakby ktoś chciał wiedzieć. Tu jest takie dodatkowe wyjście z hotelu, boczne.
Tu mamy scenę, na której się odbywają imprezy, jakieś dyskoteki różności. W oddali tam widać basen, główny basen, czyli taki to jest ten, co jest w środku jakby obiektu. Tu mamy bar, jakby coś sobie chciał dokupić drinka, ale tutaj wszystkiego jest po tyle, że naprawdę nie jest w stanie człowiek przejeść. Pokażę może, gdzie są śniadania, obiady i kolacje. Świetne miejsce, bardzo ładnie zrobione. Czysto, schludnie. Obsługa goni po prostu na wysokim poziomie. Wszystko tutaj mamy. Bardzo mili kelnerzy, dużo bardzo fajnych ludzi. Jedzenie jest naprawdę pod dostatkiem i to jest słodycze, jak i owoce. Tam na końcu mamy różności ze słodkich rzeczy, tu również jakieś owoce, tam danie obiadowe. Jest tego naprawdę taka ilość, że no, kto co lubi po prostu. Nie będę tu chodził, bo teraz przygotowuję wszystko, to nie będę im tu przeszkadzał. Tam wyjście jest na pole i basen w oddali widać. Jest tam, no również na polu można sobie siąść, są też bardzo fajne stoliczki. A teraz przejdziemy może do lokalnych sklepików. Tutaj się nigdzie nic nie kupi, nie ma tutaj żadnych sklepów. Jedyne miejsce, gdzie można coś kupić, to są właśnie tutaj w tym hotelu właśnie. I to jest jedyna szansa na jakieś zakupy. Ewentualnie jak się gdzieś wyjdzie, no to na plaży tak samo jest bardzo dużo sklepików. Ale tak mówię, w hotelu to jest jedyne miejsce. Bardzo fajna posadzka, podoba mi się to strasznie. Taka chorwacka, jak ja lubię Chorwację bardzo. I tu właśnie jest taka posadzka. Bardzo dużo pamiątek. Tu są z piasku jakieś zrobione. Bardzo fajnie to ktoś wymyślił. Tutaj również straszna ilość pamiątek. Chłopaki się tutaj dwoją i troją, żeby coś sprzedać. Naprawdę znają się na tym, są bardzo fajni. Nie mogę powiedzieć złego słowa.
Zaraz może wejdziemy do jednego ze sklepików, to coś pokażemy, coś opowiemy. Tutaj również ubrania jakieś można kupić markowe. Jest tego straszna masa. No jak się tylko wejdzie, no to tak mówię. Chłopaki tutaj załatwiają sprawę jak trzeba. Również proszę pamiątki tutaj. No i tutaj jedyny sklep taki bardziej spożywczy, powiedzmy, że można jakieś Pepsi czy coś kupić. Jakieś olejki do opalania również mają. Ale tak to spożywki to jedyny tutaj sklepik. No i na tym jest koniec imprezy, jeśli chodzi o sklepy hotelowe. Tak jak mówię, jeśli by coś ktoś chciał, to ewentualnie jadąc na wycieczkę, zamawiając sobie tu wycieczkę jakąś z hotelu, można sobie porozmawiać z kierowcą, on chętnie stanie w jakimś sklepie i można sobie coś kupić. A tak to tylko hotel zostaje. Tutaj dużo zapachów, strasznie dużo zapachów. Mają tu różnych kadzidełek, jakichś olejków, no jest, czuć to naprawdę z bardzo daleka. No i pozdrawiam. Myślę, że to o ten obchód wystarczy. O, reszta to wiadomo, jest duży obiekt, trzeba będzie sobie przejść na spokojnie samemu, już jak ktoś przyjedzie.